Umieram!
Muszę stąd spylać. O karabin. Może ten grat ruszy. Wyłącz to gówno i włącz eskę.
And take your time to trust in me, and you will find infinity, infinity.
Idziemy. No ruszaj dupę. Kurwa, gdzie jest Abrams i gdzie jest ten czarnuch? No to kurwa pięknie, jestem na jakimś jebanym pustkowiu i, w dodatku bez auta. E, panie słuchaj pan, mam sprawę, a witajcie, co to za miejscowość, trzydzieści pięć kilometrów od Cipidówek, ja pierdolę, co tam, jak ja tam trafię, weź mnie pan traktorem podrzuć, ano paliwa nie mam, bo tom zara będę szedł, to pójdę z panem, ano dobrze idziemy. Simka tatuś, mam złą wiadomość, ja już wiem debile co się stało, mieliście tam być razem z tym padalcem, widziałem na kamerach, że ten mosiek go zabija, chciałem do was zadzwonić, ale ta jebana era ma przeciążone linie, ale tato, zamknij ryło pierdolcu, macie go kurwa złapać albo wydziedziczę was z majątku, tata dasz nam nowe auto, wypierdalać stąd, no dobra dobra.
Panie, no to tam jest hotel i telefon, ja idę po bajurę. Wypierdalaj stąd. Ja do hotelu kurwiszonie. Ach, przepraszam, myślałem, że to nasz ten no niechciany klient buhehe. Gdzie ten cieciu polazł? O, ktoś tu jedzie. M M M zajebiste autko. No gdzie ten niedojebany pedałek? O kurwa, kto to? Ja pierdolę, to ta ruska mafia, spierdalam. Jebana poręcz. S K na drogę. O kurwa a mać. Tak, słucham. Ciuciello, słuchaj, jakaś jebana ruska mafia mnie ściga, bo widziałem, jak zajebali jakiegoś Rumuna. Gdzie jesteś? Koło kurwojadów zepchałem ich auto na stację. I co się stało? Wybuchli. Aha, słuchaj, poproszę o pomoc mojego kolegę. Przyjedzie tam ktoś z jego ludzi i cię zabierze. A co dalej? Spróbujemy się z tym problemem uporać. Może mój kolega ze swoją mafią pomoże nam wikiwać w jakiś sposób Rusków. Dobra, rozłączam się, bo mam dwa zeta na koncie. Dobra, cześć Mietek. Szefie, do szefa telefon dzwoni. Ruszaj się szybciej, krowo. Słucham, tak, co, jak to w szpitalu, dobrze, ja pierdolę kurwa w dupę pierdoloną, pizdę nieumytą i przeklętego Włocha tego chuja, co te debile narobiły, jednak będę musiał do tej akcji wezwać jego. To po prostu profesjonalista, wybitny zabójca, zajebisty kierowca i wykurwisty kanciarz. Zaraz, zaraz, tu nie chodzi o Bonda, chodzi tu o pana zwanego kiedyś D J, przepraszam D K, był zawodowym drifterem, ale pokonał go ktoś kiedyś i skończył z tym, czego. Witam panie D K, mam dla pana propozycję, nie chcę darmowych usług seksualnych ani propozycji z T P, bo mam neta z cello, nie, to nie o to chodzi. A, o co? O pewnego gościa, którego trzeba zabić. Ile? pięć milionów. Dobra, kiedy? Jak najszybciej. Jak się zwie? Mietek Srom. Znam go. To przez niego mam kompleksy, ale mniejsza o to. Postaram się wykonać robotę.